Czy wiedziałeś, że Polak rządził na Madagaskarze? Ta historia brzmi jak scenariusz filmu, ale wydarzyła się naprawdę. Maurycy Beniowski, żołnierz Konfederacji Barskiej, zesłaniec, podróżnik i awanturnik. Jego życie to gotowy scenariusz hollywoodzkiego filmu. Urodził się na terenie dzisiejszej Słowacji, ale uważał się za Polaka i walczył za wolność Rzeczypospolitej. Po upadku Konfederacji trafił na Syberię, ale nie zamierzał się poddać. Zorganizował brawurową ucieczkę, przejął statek i przez Japonię oraz Chiny dotarł do Francji. Tam zainteresował sobą samego króla Ludwika XV, który wysłał go na Madagaskar jako emisariusza. I tu zaczyna się legenda. Beniowski zyskał ogromny wpływ wśród lokalnych plemion, które ogłosiły go swoim królem. Francuzi nie byli zadowoleni z jego popularności. Odesłali go do Europy, ale Beniowski wrócił. Zginął w walce z francuskimi siłami kolonialnymi na Madagaskarze, broniąc swojej korony. Dla Malgaszów do dziś pozostaje postacią legendarną, a dla Polaków dowodem, że nasz duch wolności potrafił dotrzeć nawet na koniec świata. Zostaw suba i lajka, jeśli chcesz więcej takich nieznanych historii z polskiej przeszłości.